Siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Wiem, że głównie kojarzycie mnie z F P S-ów survivalowych, shooterów, ale również jestem fanem gier A R P G. Pamiętam te czasy Diablo i kto nie lubi siekać pomiotów na tatar. Oczywiście już niedługo dostaniemy PoE dwa, właściwie Early Access. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale słuchajcie, postanowiłem zebrać najważniejsze informacje, no i kurczę, w pigułce zainstalować wam ostatni wywiad z Izarianem i Jonathanem, czyli głównym deweloperem Path of Exile, gdzie sporo rzeczy się dowiedzieliśmy, ale na początku Path of Exile dwa zostanie udostępniony szóstego grudnia o godzinie drugiej czasu polskiego. To chodzi o preload, czyli już szóstego grudnia, druga w nocy, będziemy mogli pobrać, y, właśnie pliki gry, prawdopodobnie ze strony, y, gry, ale widziałem również na swoim koncie link do połączenia ze Steamem i również z Epic Store. Także będzie już można preloada zrobić o godzinie drugiej czasu polskiego. Natomiast E A, czyli kiedy będzie można autentycznie zalogować się do gry i zagrać, miejmy nadzieję, to będzie godzina dwudziesta. Pamiętajcie, że również będę streamował grę na Twitch T V Tagard, a rusza ogromna kampania DROPS. Nie tylko za oglądanie swojego ulubionego streamera, byłoby super, gdybyście wpadli do mnie, dostaniecie darmowe rzeczy, jeśli połączycie swoje konta PoE. Ym, Również kiedy sprezentujecie dwie subskrypcje w prezencie właśnie, otrzymacie niesamowitego peta Chimerę, także będzie mi super przyjemnie, jeśli postanowicie te subgifty oddać na moim kanale. I pamiętajcie również, że do, dosłownie przed chwilą udostępniono na głównej stronie PoE Ascendancies, czyli to, w jaki sposób będziemy mogli dalej rozwijać naszą klasę. Jest sześć klas i każda otrzymała po dwie ascendencje, a finalnie są plany, żeby każda klasa miała trzy. Także jeśli macie w głowie, że będziecie grać na przykład barbarzyńcą, czy tam, y, Mercenaries, czy też Witch, możecie sprawdzić, jak będzie wyglądała ta klasa. A teraz szybko przelecimy przez te najważniejsze punkty, które zostały poruszone w wywiadzie Ziza z Jonathanem. Jeśli macie jakieś odpowiedniki tabelek z PoE jeden, przejdą one automatycznie do PoE dwa. Jeśli na przykład są jakieś konkretne tabelki związane z ligą w PoE jeden, a w PoE dwa jeszcze tej ligi nie ma, no to po prostu nie otrzymacie tych tabelek, ale jeśli taka mechanika ligi pojawi się w PoE dwa, automatycznie otrzymacie dane tabelki. Jonathan nie jest zbyt dużym fanem quad tabów, czyli tych, y, dużych, y, tabelek, które to mieszczą Bardzo, bardzo dużo informacji. Wiadomo, że są użyteczne, ale zatłoczenie nie odpowiada mu i będą jakoś modyfikować to, żeby po prostu ułatwić nam życie. Padło pytanie o kukły treningowe, tak zwane training dummies. Byłoby to dość trudne do zaimplementowania, jak mówi Jonathan, zwyczajnie dlatego, że są różnego rodzaju rezisty, odporności i ciężko byłoby to zaimplementować w sposób poprawny i dobry. No tutaj Zarian twierdzi, że przydałoby się po prostu taki, no, goły na przykład Shaper, który po prostu przyjmuje ten damage. Zobaczymy w przyszłości, nie zamykają się kompletnie na to. Natomiast jeśli będziecie walczyć z bossem, nie da się otworzyć portalu, aby opuścić walkę. Nie można również zmieniać swojego wyposażenia, kiedy już walka się rozpocznie. Można jednak się wylogować podczas walki z bossem. Mamy opcję zrespawnienia się w poprzednim punkcie kontrolnym zamiast bezpośrednio przy bossie. Zasadniczo można się wylogować i zrezygnować z walki. Również istnieje sześciosekundowy timer na odłączenie, żeby to zapobiec no, śmierci naszej postaci na przykład. Jeśli będziemy mieć lag co najmniej sto milisekund, instancja zostanie wstrzymana. Ochrona przed śmiercią podczas laga. Jeśli ten lag nie ustąpi, no to w ciągu sześciu sekund nastąpi odłączenie i będzie nasza postać bezpieczna. Nie można przesadnie soketować run, nie można zastąpić jednej, gdy jest już osadzona. Runy są dość powszechne, natomiast Soul Cores są znacznie rzadsze. Mana Leech, czyli wysysanie many, istnieje, ale tylko i wyłącznie dla ataków, a natomiast osiągnięcie crit capa, czyli wymaksowanie naszego krytyka na sto procent będzie znacznie trudniejsze niż w Path of Exile jeden. Gdy gracz znajdzie najwyższy tier jakiegokolwiek modu, z założenia ma być to ekscytujące doświadczenie dla gracza. Tier szósty to najwyższy tier Light Radius, więc jeśli znajdziesz przedmiot high tier, jeśli chodzi o rzadkość, może on w ogóle nie posiadać tego Light Radius. Umiejętności potworów, takie jak na przykład potrójny pocisk Fireball, albo wszystkie krytykują, albo żaden nie krytykuje. Są otwarci tutaj na zmiany, natomiast umiejętności gracza multi-projectile mają indywidualne kalkulacje krytyków. Bossowie mogą krytykować i tutaj też to jest otwarte na zmiany w tej sprawie. No nie wiem, co na ty, o tym myślicie, żeby dostać hit, hit, hit i nagle wielka buła leci, bo bossowi wszedł krytyk. To może doprowadzić do wielu śmierci. Potwory nie mają charges, czyli ładunków, ponieważ już nie dają żadnych inherentnych korzyści. Supportowe, czyli wspierające style gry, będą znacznie bardziej aktywne w P O E jeden. Co to oznacza?
To oznacza tyle, że jeśli będziemy supportem, to na przykład aktywnie będziemy narzucać klątwy, debuffować w jakiś sposób e, po prostu przeciwników. W P O E jeden istnieje bardzo duża społeczność ludzi, którzy się ścigają, no i właśnie tutaj będzie otwarcie na drabinki, różnego rodzaju rankingi. Również zostanie dodany time to kill, czyli jak szybko na przykład ktoś poradził sobie z bossem, jak szybko go ubił. Także to wszystko nadciąga. Jeśli nastąpi duża zmiana w drzewku umiejętności, każda postać otrzyma darmowy respec. Bardzo fajna rzecz. Umiejętności Ascendancy zyskują sockety dla support gemów wraz z poziomem postaci. Pod koniec poziomu osiemdziesiątego można uzyskać sześć link. Poziom niskiego życia to wszystko poniżej trzydziestu pięciu procent. Force move, czyli wymuś poruszanie się, działa tak samo jak w P O E jeden. Nie ma osobnego klawisza, ale można go umieścić na pasku. Jonathan spodziewa się, że nie przekroczą miliona graczy przy premierze Early Access. Jest to mało prawdopodobne, no ale premiera weryfikuje to wszystko. Znacznie więcej spodziewają się na ich wydanie free to play, czyli kiedy gra będzie wreszcie darmowa. Przeprowadzili syntetyczne testy, próbując dostosować się do dwóch milionów. Oczywiście prawdziwi gracze będą zupełnie inaczej wyglądać, kiedy wszystko ruszy na serwery, także przygotujcie się, jeśli zacieracie ręce na P O E dwa. Kolejki prawdopodobnie będą, ale czego nie będzie, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie będzie ExileCon, czyli wielkiej konferencji fanów Path of Exile. Prawdopodobnie będzie więcej takich eventów w przyszłości. Rzadkość gracza, czyli Rarity, jest multiplikatywna z rzadkością mapy. Guild Stash Tabs nie zostaną przeniesione do Path of Exile dwa, ponieważ gildie są całkowicie oddzielne i wstrzymano pracę nad mobilną wersją Path of Exile. Słuchajcie, to taki zbiór tych najnowszych informacji. Ja niesamowicie jaram się Path of Exile dwa. Zdecydowanie będziemy streamować to na Twitchu, na YouTubie. Będziecie mogli zgarnąć swoje dropy. Zdecydowanie zapraszam na Twitch. A wy jaką klasą będziecie grać? Ja waham się między jakimś melee. Być może będzie to Mercenary na dwa miecze. Nie wiem jeszcze. Zdecydowanie będę przeglądał te ascendencje, które zostały udostępnione na stronie. Koniecznie dajcie mi w komentarzach, jak się zapatrujecie na P O E dwa. A jeśli podobał wam się ten materiał informacyjny, zostaw lajka, subskrybuj, wiecie co robić, wpadajcie na żywo. No i widzimy się w następnym materiale.
Diablo jest tu, sen poszedł w pizdu. Czuję diabła moc, nie spałem czwartą noc. Moja gildia jest kurwa najlepsza. Kto ze mną gra, ten zupełnie życia nie ma.